Katarzyna Kozińska, witamy w naszym północnym studiu Lubuskiego Centrum Informacyjnego. O bezpieczeństwie przechowywania danych porozmawiamy z dyrektorem Biura Projektów Własnych i Społeczeństwa Informacyjnego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Lubuskiego. Z nami jest pan Wojciech Olszewski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Pan Wojciech Olszewski czuje się tu już właściwie jak u siebie, można powiedzieć. Duży wkład też Departamentu w tę inwestycję, jaką jest Lubuskie Centrum Cyfryzacji. Otwarcie było w grudniu, a teraz do czego możemy zachęcić zarówno podmioty prowadzone przez samorząd województwa, ale także jednostki samorządu terytorialnego?
To jest troszeczkę tak jak z Yeti, tak? Wszyscy o tym mówią, a nikt tego nie widział. Też chyba takie hasło padło podczas otwarcia, że pokazujemy coś, czego się nie da do końca zobaczyć. No bo co z tego, że mamy tutaj to Centrum Cyfryzacji, mamy serwerownię, do której ze względów bezpieczeństwa nie wolno zaglądać, no to tak naprawdę można zapytać, co tutaj się dzieje.
Nie można wejść. Gdzie te miliony, pytają ludzie, tak?
Tak, natomiast troszeczkę można odpowiedzieć też w taki sposób, że te wielkie pieniądze wrzucane w informatyzację tak na co dzień, można powiedzieć, są niewidoczne, ale ja powtarzam cały czas jedną tezę. One są widoczne wtedy, kiedy nie zwracamy uwagi na to, że coś się złego dzieje. Czyli jeżeli na przykład korzystamy z naszych systemów informatycznych w Urzędzie Marszałkowskim, kiedy korzystamy z naszej poczty, kiedy korzystamy z różnego rodzaju systemów ułatwiających nam codzienną pracę, także nawet jako mieszkańcy, i nic się złego nie dzieje, to znaczy, że te pieniądze, które włożyliśmy w te serwerownie, warto było włożyć. Bo między innymi to, co się pojawia najczęściej jako główna kwestia w dzisiejszych czasach, czyli cyberbezpieczeństwo, bezpieczeństwo naszych danych, bezpieczeństwo naszych telefonów komórkowych, systemów informatycznych, które używamy, to jest sprawa priorytetowa. Żyjemy w bardzo trudnych, dziwnych zaskakujących czasach, kiedy się dzieją wojny hybrydowe, kiedy się dzieją wojny w cyberprzestrzeni, kiedy w zasadzie nie wiadomo, kto czyha na nas i nie wiadomo też w jakim aspekcie. Więc można by godzinami opowiadać o tym, co się dzieje w tym data center, ale w postaci tych zer jedynek, które są mrugającymi światełkami w światłowodach, dzieje się bardzo dużo i nad tym, żeby się działo dobrze, czuwa też ekipa Lubuskiego Centrum Cyfryzacji.
Ostatnio słyszeliśmy o takich przypadkach, jak między innymi jeszcze przed świętami w Krakowie, czy ostatnio w koncernie motoryzacyjnym w Niemczech, kiedy słyszymy o wycieku danych, o publicznych danych, adresach, telefonach, mailach. Jak istotne jest to, żebyśmy w dzisiejszych czasach potrafili te dane ludzi, zwykłych ludzi, pacjentów, dane medyczne i każde inne przechowywać bezpiecznie.
Można mówić o tym w dwóch aspektach. Pierwszy to jest ten właśnie sprzętowy, informatyczny, czyli zabezpieczenie za pomocą firewalli, odpowiedniego oprogramowania, monitorowania tego oprogramowania, dużej wiedzy specjalistycznej na temat tego, jak działają cyberprzestępcy. Myśmy podczas otwarcia Lubuskiego Centrum Cyfryzacji zrobili taki mały eksperyment. Daliśmy grupom zajmującym się cyberbezpieczeństwem, współpracujących z instytucjami na najwyższym poziomie, w ciągu 24 godzin kazali w cudzysłowie zaatakować samych siebie, żeby znaleźć nasze słabe punkty. I znaleźliśmy kilka takich słabych punktów, wiedząc, że to jest zaledwie fragment przestrzeni, którą codziennie trzeba zabezpieczać, łatać i tak dalej, i tak dalej. Można by naprawdę bardzo długo o tym mówić, ale
Bo my dzisiaj mamy taką tendencję, zarówno instytucje różnego rodzaju, przede wszystkim mówimy o danych publicznych, żeby te dane zbierać, prawda? I co dalej właśnie?
ja do tego dojdę. Natomiast zawsze, tak jak rozmawiam z specjalistami od cyberbezpieczeństwa, zawsze, to co tak żartobliwie określają, najsłabszym czynnikiem we wszystkich zabezpieczeniach informatycznych jest czynnik białkowy, czyli człowiek. To my czasem wykonujemy nierozsądnie pewne ruchy, klikając na przykład na link, który dostaniemy w SMS-ie. Ponaglających nas do zapłaty jakiegoś rachunku telefonicznego, na przykład. I trzeba zwracać uwagę na detale, nie u tego operatora, którego mamy telefon.
Albo w poczcie służbowej.
Cokolwiek, więc trzeba przyjmować zasadę bardzo dużej ostrożności do tego, co się dzieje w cyberbezpieczeństwie, bo my możemy swoim kliknięciem wywołać kłopot u takich informatyków, którzy zajmują się zabezpieczaniem danych w danym systemie. I kiedy mówimy o wycieku danych publicznych, to jest szczególnie ważna kwestia, bo operujemy na danych naszych mieszkańców i te dane muszą być pod specjalną ochroną, ale ta ochrona nie tylko musi wynikać z kwestii tych cybernetycznych, które mamy zapewnione, natomiast też z naszej codziennej urzędniczej, nazwijmy to także, dbałości o to, żeby nie wykonywać tych ruchów, o które chodzi cyberprzestępczym. Proszę sobie wyobrazić, że to jest tak naprawdę pewnego rodzaju gra psychologiczna z umysłem przeciętnego człowieka. My jesteśmy w pewien sposób wysterowywani, żeby wykonać te czynności, które wywołują cyberprzestępczy, sugerując, że my musimy coś zrobić. Najlepiej w niektórych sytuacjach jest nie robić nic, bo to jest najbezpieczniejsze. Ale wracając jakby do tej istoty rzeczy, rzeczywiście w naszym data center my już mamy zgromadzonych trochę danych z zakresu na przykład danych przestrzennych, danych drogowych. One w dużej części są publiczne i są udostępniane tymi nowymi systemami, które mamy, Geoportal Lubuski czy rozwiązania dla inżynierów, którzy pracują na drogach, i one są dostępne. I my zabezpieczamy, żeby nikt ich na przykład nie zaszyfrował, żeby mieszkańcy mieli do nich dostęp, mogli na tych danych projektować inwestycje i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony musimy też zadbać o funkcjonowanie naszych systemów, które rzeczywiście operują naszymi wrażliwymi danymi, kiedy wpływają jakieś wnioski, jakieś sprawy, które już dotyczą na przykład spraw, powiedzmy, tej natury bardziej delikatnej. Trzecia sprawa bardzo istotna. Mamy w naszym data center system MedBrain, który polega na tym, że dane zdjęciowe, czyli zdjęcia z urządzeń elektronicznych trafiają automatycznie do naszego data center, są analizowane przez mechanizmy sztucznej inteligencji, nanoszone są na te zdjęcia odpowiednie informacje o tym, co może pomóc w ocenie lekarzowi. Nie jestem specjalistą, więc nie będę tutaj się specjalnie też wypowiadał, ale
Natomiast sztuczna inteligencja jest pomocna w tym, żeby skrócić drogę, na przykład opisu.
skrócić, tak, ale to mamy do czynienia z wrażliwymi danymi, dlatego że to dotyczy naszego zdrowia, a my nie musimy chcieć o tym mówić. Możemy nie chcieć, żeby ktokolwiek wiedział, że my jesteśmy na coś chorzy.
Czy w takich przypadkach co daje takie regionalne data center?
To data center przede wszystkim zabezpiecza możliwość zrobienia tych wszystkich technologicznych procedur w taki sposób, aby nasze informacje o stanie zdrowia, o stanie naszego konta, o stanie czy nawet adresie, czy treści maila, którego wysłaliśmy do urzędu, czy treści pisma, podania, wniosków, które mogą być ważne dla nas kwestie, nieprzeznaczone dla czyichś oczu, żeby te informacje nie wyciekły. Bo to jest tak, jak mówiła Pani o Volkswagenie, tam wyciekły dane dotyczące klientów firmy. Przestępcy mogą z tym robić wszystko.
Czyli bezpieczeństwo, tak, bezpieczeństwo przede wszystkim, ale to jest też taki świat, który jeżeli się przedstawia gdzieś na różnego rodzaju spotkaniach, to jest na tyle wirtualne, że ciężkie do opisania, skomplikowane do opisania, a niezwykle istotne, bo między innymi bezpieczeństwo przechowywania danych to jest także dyrektywa unijna, czyli tego przepisy w ogóle będą wymagać od instytucji publicznych, już wymagają.
Długo można by gadać o tym bezpieczeństwie, naprawdę. Wymagają już, tak naprawdę wymagają. Tylko to jest kwestia, w której my nie obudziliśmy się w rzeczywistości od wczoraj. Zadania z zakresu cyberbezpieczeństwa narastają z każdym, można by powiedzieć, tygodniem, miesiącem, bo tych zdarzeń, incydentów jest coraz więcej. Ale my też uczymy się z nimi postępować. Także szkolimy mieszkańców, urzędników, jak robić to w sposób bezpieczny. Ale rozmawiając o cyberbezpieczeństwie, my nie mówimy o abstrakcji wynikającej tylko z przepisów. My korzystamy i to będziemy za chwilę jako propozycję dla samorządów, dla administracji publicznej, ale także instytucji, które są zainteresowane, oferowali wirtualne biura. Takie rozwiązanie informatyczne, które umożliwia pracę z każdego miejsca, z urzędu, z domu, za pomocą tabletu, telefonu, laptopa, dowolnego sprzętu. I w tym systemie będziemy mogli napisać pismo, wysłać je, zgromadzić sobie te dokumenty. Ja jako pracownik mogę sobie wszystkie pisma przechować tu w chmurze w naszym data center i to już jest zabezpieczane. To się dzieje. My na tym pracujemy.
Jakże istotne jest to i z czym mieliśmy do czynienia w pandemii.
Tak, my już na tym systemie pracowaliśmy w moim biurze w czasie pandemii. Wytestowaliśmy to na wszystkie możliwe sposoby. Mamy też własny system wideokonferencji i chcemy to oferować wszystkim podmiotom w administracji publicznej. To data center będzie pełniło także takie funkcje, aby w najprostszy, bezpieczny sposób zapewnić funkcjonowanie instytucji w każdych warunkach. Bo jeżeli coś się stanie w urzędzie, wczoraj na przykład mieliśmy w urzędzie marszałkowskim awarię wody. No i w pewnym momencie trzeba było po prostu wypuścić pracowników do domu. Gdyby mieli dostęp do tego systemu, który będziemy wdrażać w najbliższym czasie, mogliby spokojnie zacząć pracować w domu, nawet z telefonu komórkowego, bo ten system to umożliwia. I teraz mówiąc o kwestii cyberbezpieczeństwa, to jest dokładnie to, że my ten system zabezpieczamy, żeby ludzie mogli normalnie pracować w każdej sytuacji. I kiedy nie dzieje się nic, nie słyszymy o żadnym incydencie, to po prostu jest dobrze, że wszystko działa tak, jak miało działać.
To znaczy, że działa. <laughs> To znaczy, że działa.
Ja generalnie nigdy nie chciałbym usłyszeć takiej informacji, Że doszło do jakiegoś wycieku danych, bo tak mówimy ogólnie o tym danych, z naszego Lubuskiego Centrum Cyfryzacji. Ja jestem przekonany, że teraz mamy bardzo dobre rozwiązania, ale wiadomo, czas płynie, technologie się zmieniają, metody działania cyberprzestępców też, a my będziemy musieli wykonywać cały czas tę samą żmudną pracę polegającą na udostępnianiu informacji, które zostały wygenerowane przez urząd, na obsługiwaniu naszych mieszkańców i żeby się nie dać zhakować i żeby nie być przyczyną też tego zhakowania, kiedy przez omyłkę albo nieopatrzność, nieuwagę, brak sumienności w wykonywaniu tych zaleceń wynikających z przepisów w zakresie bezpieczeństwa nie kliknąć jakiegoś niepożądanego linku na przykład.
I żeby nie dać się zhakować. <laughs> Czy takie Lubuskie Centrum Cyfryzacji oznacza dla partnerów tego projektu, że będzie taniej i bezpieczniej? Czy robienie tego na własną rękę, czy wynajmowanie firm do przechowywania danych jest po prostu droższe? Dlaczego to się opłaca i dlaczego to, i czy to jest działanie komercyjne urzędu, czy pomoc?
Nie, to jest pomoc. Cała idea polegała na tym, żeby unikać rozwiązań wyspowych, czyli takich, że każdy będzie rozwiązywał ten problem samodzielnie. To jest nieskuteczne, bo wiele instytucji do tego nie jest przygotowanych, ani merytorycznie, to znaczy nie ma ludzi, którzy by się na tym znali na odpowiednio wysokim poziomie. Dwa, to są drogie rzeczy. Więc wyobraźmy sobie urząd jednej z mniejszych gmin województwa lubuskiego, który ma poważne starcie z cyberprzestępcami i nie ma do tego ani ludzi, ani narzędzi, ani pieniędzy.
A to są miliony.
Więc to są duże pieniądze, dlatego jak mówimy o tym, że zainwestowało województwo lubuskie w Lubuskie Centrum Kompetencji Cyfrowych blisko 100 milionów złotych w remont budynku, ale także w pierwsze systemy, które tutaj trafiają, to to nie jest ostateczna wersja. Tam będziemy dokładać kolejne elementy, zarówno cyberbezpieczeństwa, kolejne serwery, żeby poprawiać wydajność, macierze na przechowywanie danych. To wszystko będzie z biegiem czasu rozbudowywane wraz ze wzrastającymi potrzebami. My zrobiliśmy pierwszy krok, bardzo ważny. I teraz na tym kroku budujemy coś, co w moim przekonaniu będzie dowodem na to, że będzie taniej, bo i będzie skuteczniej, i że będzie lepiej. Cała idea budowy Centrum Cyfryzacji nie polegała na tym, żeby zbudować tylko centrum na potrzeby Urzędu Marszałkowskiego i jego jednostek. Mamy świadomość także, że w województwie lubuskim zostaną ci słabsi ekonomicznie czy technologicznie, którzy bez pomocy z zewnątrz sobie zwyczajnie nie dadzą rady, nawet z tymi obowiązkami wynikających z coraz bardziej zaostrzających się przepisów. Zatem musimy sobie wzajemnie pomagać. Kiedy będziemy wspólnie budować zespół kompetencji, czyli ludzi, którzy wiedzą, jak pewne rzeczy rozwiązywać w bazie data centrum, naszego data center i Centrum Cyfryzacji, to będziemy mogli pokazać innym, że my to umiemy I pomóc im rozwiązywać te codzienne problemy z codziennej pracy wynikającej i z zabezpieczenia danych w sposób skuteczny i efektywny finansowo i mam nadzieję także, bo technologia wciąż się rozwija, że także na wciąż atrakcyjnym, wysokim poziomie technologicznym.
I przypominamy, że Urząd Marszałkowski Województwa Lubuskiego zaprasza do bycia partnerem tego projektu. Zapraszamy do kontaktu z Lubuskim Centrum Cyfryzacji, a naszym gościem był Wojciech Olszewski, dyrektor Biura Projektów Własnych i Społeczeństwa Informacyjnego. Bardzo dziękuję za wizytę prawie u siebie.
Dziękuję.
<laughs> Dziękujemy bardzo za wizytę i proszę Państwa, zapraszamy.
Tak. Dziękuję ślicznie za rozmowę. Wszystkiego dobrego.